Dlaczego mi tego nie
Ja pier... Ktoś na tej wieży jest już. No oczywiście! A tu dwóch jest, no to czemu nie pomaga? Nie, no nie wierzę, jak on się tu wziął. Siemano, witam bardzo serdecznie w odcineczku z Fortnite'a. Jeszcze ze mną Damido, klasycznie.
Dzień dobry.
Chciałem powiedzieć z D B D, ale nieważne. E, mi się oziebie za mózgu.
No, podobne.
E, no, no, no to co? Chyba do meczyku przychodzimy, nie ma co przedłużać. Patrzcie, boogie down, twój stary down.
Ej, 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 ale sam jesteś down.
<laughs> Co, co?
Sam jesteś down.
Ja wam pokażę, że jestem botem, pa. O, taki mam taniec. Dobra, nieważne. E, przechodzimy do meczyku. Dobra, już jesteśmy w meczyku. Czekamy na Damido, który zaraz powinien się zjawić na tutaj jawie naszej. Jeżeli mu komputer pozwoli na to, nie? Ale nie, no nie, nie, ja się nie śmieję oczywiście z tego. Widać się nie śmieję, że to mówię poważnie teraz, nie? No. Nie powiedziałem wam, że gramy jak zawsze rankedy, nie? Bez budowania, no i tyle.
To nie są rankedy.
Nie są rankedy, no to czemu?
No mogłeś powiedzieć, że rankedy mam włączyć. Come on now, dog. Come on, man.
To sam włącz.
Nie rankedy.
Dobra, to nie, nie ranked, ale drugi będziemy z ranked. Dobra, jesteś już?
Tak, gdzie lecimy?
A, dodali jeszcze e, kometę, bo ja chyba nie nagrywałem odcinka.
Kometę i złote nazwy.
Tak, i złote nazwy. No to chodźmy na... Nie wiem, na przystanek pomidorowy.
Przybytek. Idiota.
A, no tak.
Stanek.
<laughs> Pomidorowy przystanek, na wejściu dostajesz pizzę w łeb, kurwa.
Pomidorem.
Albo pomidorem.
O.
E, ale nie wiem, czy... Czekaj. Chyba była kometa, jak nagrywaliśmy.
O, kometa znikła mi z mapy właśnie.
No i bardzo dobrze, bo lagi jeszcze są. Znaczy, u ciebie, nie?
Ale na minimapie, kur... Idiota.
Aha, no to. No to u mnie też rzeczywiście. No. Ja już się pogubiłem, czy nagrywałem odcinek, jak była kometa, czy nie, nie wiem, nieważne. No to jest kometa i są miejscówki te na złoto, czyli to oznacza, że...
Nie.
No są drony z Apexa wzięte, to naprawdę.
Drony. Drony w górze, które jak zniszczycie, dają wam fioletowy albo złoty.
Ta. Polecimy tam sobie za niedługo. W sensie... W następnym meczu.
Nie no, zajebiście złoty.
Jeśli na to nam pozwoli w ogóle.
Jetpack. Jetpacka to ja nie chcę.
Ja musiałem w ogóle sobie pójść stamtąd, bo no co, no miałem przypał, nie? Ale już idę.
A, no dobra, czyli jestem sam, tak?
No już jestem. A daj takie coś jeszcze. Yy, złomoszczelina, czyli że jak zajebie tym, patrzcie. Są ludzie, rzucamy.
Nalot!
I co się dzieje? To się dzieje. Że dostał chłop w bombę właśnie tym. To są jakieś boty, co oni robią? Są bory.
Ktoś się do mnie dobiera.
Oj. Trafić nie umiem.
Jak ktoś puka do moich drzwi.
Ta? To się biją, weź. No ile masz H P ty, kurde?
Czekaj, bo ja
Nie powiem kto.
<clears throat> Nocy.
Ta. No ziomuś! Z pompę na daleko do niego a, nie działa.
Dziwne jakby działało.
Leżysz. Zabiję kanał ogólnie. Są jakieś boty teraz.
Kanał?
Co to są za boty? Gość stoi w miejscu i bije z kilofa, ty. No, co to miało być? Stąd trafiłem go.
Może laga dostał.
Co to jest za gra? O, zabiłem kanał, zajebiście. Standardowo, jeśli podoba się odcinek, to sub z dzwonem zostawcie koniecznie, wybijamy pięćset pięćdziesiąt subów. W sumie to pięćset...
O kurwa, aż mi, aż mi, aż mi broń wystrzeliła z wrażenia.
pięćset czterdzieści za niedługo, jeśli wbijemy, to zobaczymy. No i łapkę w górę, jak wam się spodoba materiał z Damido. Dobra. Wywalam to gówno. Biorę M K, cyk. No i idziemy, nie? No wskakuj, ty nie denerwuj mnie.
Gdzie jest ta skrzynka do uja pana?
Nie mam pojęcia.
Ja już wiem, tu. Pod ziemią.
A właśnie, to zawsze co chciałem powiedzieć na początku odcinka, ja zapomniałem o tym już, ale to powiem teraz. Teraz. E, chodziło mi zawsze o to, że e, są te odcinki na zapas nagrywane. Od teraz właśnie, że no. No. Tyle.
No, to, no. I tyle.
Twój stary wzo. No ja nie mogę, jaki...
O kurwa.
Oj, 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 oj. Oj, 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 gruźlica, kurwica. Wszystko naraz. Zero ma.
Od boku, bok, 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 bok.
Kurde. Nalot bombowy.
Mój, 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 pobi pobijani. A ja mam, ja z zero podam.
I master, uwaga. On ma zero.
Ta, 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 on ma zero.
Ten się uleczył. A nie, nie uleczył się. Co dostał? Zajebaną pięćdziesiątkę.
Yy, pięćdziesiątkę.
Nie, no po prostu nie wytrzymam zaraz, nie? Jakiś borowik mnie zabił.
A tak nalotem ich obiłem.
No tańcz, weź. Dobra widzowie, nie ma co patrzeć, że...
Rada, zaraz go zgłaszam.
E, no, widzimy się <laughs> w następnym meczu. Dobra, jesteśmy. Ponownie.
Kto jest, ten jest. <clears throat>
<laughs> Ta. Wkurzyłem się na grę i wziąłem taki set widzowie sobie rozwalony. Czyli strażnika Teksasu i jakieś tam pierdoły.
Johna Wicka wziąłeś?
Strażnika Teksasu.
Cześć, Strażnik Teksasu, nie pamiętam. Który to.
Chodzi mi o strażnika miłości, no. Ten z tymi skrzydłami takimi.
Który to był?
Anielskimi.
A dobra, to ten, dobra. Myślę.
Ta, po powiedziałem Teksasu, bo mi skojarzyło się lepiej. Nieważne. Dobra, e, polecimy teraz na miejscówkę, która nas zabije szybko, ale pokażę wam, o co chodzi.
O kurwa, lepki lasek.
<laughs> No bo, no bo tam jest ten, nie? Na te drony polecimy.
No chodź tu.
Wiem, że każdy już grał, zanim ten odcinek wejdzie, ale pokażę i tak. Czemu nie? Tak się wjebiemy zaraz, więc.
Ja mam chłopa. O kur... nie ten przycisk, sorry.
Zabijesz czego chłopa?
Chodź tu, uju. O, dobra. Nie, chciałem zdjąć tego.
Ale że ty nie przepchnąłeś?
Dronika.
Dziękuję bardzo. Nie mam roboty.
O. O kur...
O, dobra, żartowałem. Gdzie on jest? Zabijesz go czy pomóc? Zabijesz.
Ja pier... Fioletowa pompa to...
Patrzcie, dron.
Stary, strzelba pompka sto dwadzieścia sześć.
Gość na ulicy, uważaj, uciekaj stąd. <gasps> Łocie panie.
Aha, za... chłop mi zabrał fraga tym...
Co ja... Co ja dostałem za...
To ty żeś rzucił?
No?
No, dzięki za fraga zajebanego, stary, bo...
Serio? Ale ja to leciłem, ja to leciłem przypadkiem jeszcze w tą stronę, wiesz?
Chłop biegł idealnie... Stary, chłop miał loła, a nie wbiegł w twoje, w twoje to i umarł.
Widzę chłopa? Dostał? No nie wiem.
Na mnie, na mnie, na mnie. Z kotwiczki.
Nie, na mnie, na mnie, na mnie, jak, jak na ciebie, jak na mnie.
A no dobra, sorry, my bad. Jestem już u ciebie.
Goni mnie.
Gdzie?
Na dworze jest gdzieś. Na dachu? Ja go nie widzę.
O, skurwysyn, granatnik ma.
No oczywiście, że ma granat. A tu dwóch jest, no to czemu nie pomaga? Nie, no nie wierzę, jak on się to wziął? A gdzie jest Padaka Gaming, nie?
Jakby dostał tą pompę, kurwo.
Dziś Padaka Gaming, widzowie. Dlaczego nie umarł, kurwa mać!
Stary, stary, zamiast tego, tego chłopa trafić, trafiłem w tego, co był powalony.
Jebana. <laughs> No mnie ta gra rozkurwi. Przysięgam wam. I tak w kółko, nie?
Automatyczne pompy, to automatyczne pompy.
Za... Przynajmniej pokazałem wam jeszcze ten, nie? Jak wygląda ten dron, nie? To jest ten plus. No zagramy jeszcze jednego dla widza, no. Zaraz się widzimy. Dobra. Było niebezpiecznie, ale no, nieważne. A, jeszcze kulka jest pod tym, grawitacyjna, nie widzicie, będę wam, zrobię wam zooma.
Wiadomo. <clears throat> Taka fajna.
No. Pod kostką, nie? Wcześniej, wcześniej był ten zoom.
Dawaj na pagody, pogody. Albo chuj, samotny schro...
Spoko.
kurwisko. Znaczy schronisko.
Dobra. Chciałem też na, na kometę polecieć, ale to jest samobójstwo. Więc to kiedy indziej.
Ziup.
Wiem, co robimy. W tym odcinku tu polecimy, to jest ostatni już mecz. Jak się wjebiemy, to trudno, będzie odcinek krótki. Lepiej dla mnie, a gorzej dla was, no nie wiem, no. Jak zależy, co wy lubicie oglądać, ile minutowe odcinki. E, I w drugim odcinku sobie polecimy na kometę, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. No, nagrywam to na zapas, jak mówiłem. Ale no nie, zjebałem lot, bo otworzyłem parasolkę i oni sobie już lecą tu, nie?
Nie, rzucili się na te złote jak, nie wiem, jak... No zobacz, to jest osób. Lecimy tam może od razu? Coś tam leci chyba, nie?
Ta, leci chłop. Chłop.
Nie, leci czy nie?
Leci. Już se wylądował nawet.
Ta. Dawaj na wieżę. Aha.
Nie, bo ja mam R P G, właśnie pod nogi sobie go strzeliłem. Bo chłopa miałem koło siebie.
Zabijesz go?
Nie.
Masz bandaże z góry. Z gościu.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
No, za późno rzuciłem dwa. No kurde, te skrzynki co ta wieża jest chujowa w P S.
Dlaczego mi tego nie
Ja pierdolę, ktoś na tej wieży jest już.
No oczywiście, kurwa jebana zaraz rage'a, nie? Na odcinku.
Pies jebany, nie? No nie wytrzymam zaraz tą grą. Trzy pod rząd kurwa gry. Dostałem rage'a teraz, sorry widzowie.
Ja mam tylko R P G, stary. To jeszcze z jednym pociskiem.
No gościu ma tam zero, ale zaraz pięćdziesiąt mu się nabija, więc już nie ma zero.
Ja, on dostał ode, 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 ode mnie R P G.
Ale się ta kurwa wkurwiłem, że to jest hit.
Jakiś P M, halo, proszę.
No, że ty żyjesz, bo chociaż odcinki, minuty nabijesz bo, na filmie, bo to jest masakra jakaś, nie? Chłop się pojawił z pizdy na wieży, rozumiesz to? Nikogo nie było. I nagle strzykować coś rozwala. O. To burza chyba? A nie. On coś faj...
Ten wieloryb.
On coś fajnego miał. Ten typek. Jest głuchy i ślepy. <laughs> Aj. Szkoda, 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 że to nie była wyrwa.
Nie miałem drzewa już, żeby się schować za nim.
Bo już wyrwą mu się, to nie miałeś. <laughs>
Jakiś bambik mnie zabił.
Dobra, widzowie, bez, ten odcinek to jest bez komentarza. <laughs> Dostałem rage'a w... No, nie wiem. <laughs> Kurwa! No, dostałem rage'a i koniec, nie? Dobra, no to kończymy ten odcinek. Będzie krótki, ale to cóż.
Piździe pan.
Lepiej dla mnie, nie? Dobra.
Do dupy na ragi.
Zakończenie rozjebane na psach. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.
Za cztery lata.
Come on.